Pieniądz jest instrumentem. Może tak dla wyjaśnienia, czym jest inwestycja? Co niektórzy tu się chwalą, że czytali moją książkę Skazani na zyski. Czym jest inwestycja? Inwestycja jest czymś twórczym. Jak cofniecie się Państwo w historii, dla mnie to było zawsze fascynacją czytać właśnie historię finansów. Podążaj za pieniądzem, a dowiesz się wszystkiego. I powiem Wam, podążając za pieniądzem, dowiadywałem się rzeczy, które wcale mnie nie uszczęśliwiały. A ponoć mówi się, że wiedza uwalnia. No dobrze, od złudzeń owszem, ale uszczęśliwiać mnie w pierwszym momencie nie uszczęśliwiało to, co się dowiadywałem, idąc za pieniądzem. Czym są pieniądze i na czym polegały inwestycje, drodzy Państwo? Jak się cofniemy ponad 100 lat wstecz, to grono inwestorów na giełdzie amerykańskiej, słowo kluczowe w tej wypowiedzi jest grono, bo to było jeszcze przed tym czasem, jak Charles Merrill spopularyzował inwestowanie na giełdzie, zakładając jako pierwszy biura inwestycyjne, maklerskie tak zwane. Natomiast kiedyś istniało grono inwestorów, którzy inwestowali swoje pieniądze na giełdzie po to, żeby wspomóc, ja tutaj mówię o czasach, kiedy na giełdzie amerykańskiej było notowanych 129 spółek. No, takie były czasy. Na czym tu zarabiać, nie? Nie ma na czym pospekulować. 129 spółek, sobie wyobrażacie, to wszystko takie przejrzyste. No normalnie nie ma na czym zarabiać. Właśnie, że odwrotnie. Właśnie, że odwrotnie, drodzy Państwo. I ci inwestorzy inwestowali po to, żeby tworzyć nowe miejsca pracy, rozbudowywać firmy, ulepszać produkty, jakość produktów, które były przez te firmy tworzone. I ci inwestorzy inwestowali te pieniądze krótko, średnio, długoterminowo, jak sądzicie?
Nie miało znaczenia.
Bezterminowo właśnie. Brawo, nie miało żadnego znaczenia. Bo doskonale wiedzieli, że ten proces wymaga czasu. Drodzy Państwo, powiedzenie, które wszyscy znamy, nie ma nic za darmo, wprawdzie je znamy, ale w pełni się nim nie zgadzamy. Jak nie ma za darmo? No najlepiej to już, na wczoraj, dzisiaj kasa, wczoraj zyski, będzie dobrze.
Taki był zamysł i tak to funkcjonowało kiedyś, drodzy Państwo, i funkcjonowało bardzo dobrze. Funkcjonowało to bardzo dobrze. Ponieważ celem był rozwój gospodarki. I te wszystkie stare przekonania przeszły do historii i powtarzane są od ponad 100 lat. Tylko że dzisiaj są to tylko słowa i nie mają nic wspólnego z faktami. Dzisiaj inwestycje nie służą rozwoju gospodarczemu, tylko zyskom. Tylko zyskom. A jak bardzo to jest rozbieżne, to mam nadzieję w ciągu dzisiejszego dnia uda mi się Państwu powiedzieć.